Czarnek gratuluje Tuskowi? Redaktor nie mógł uwierzyć w słowa wiceprezesa PiS. Tego musisz posłuchać.
Pan też czeka z wypiekami na twarzy, a może z niepokojem na nowy skład rządu Donalda Tuska?
Z radością, dlatego że jak słyszę, że pan Waldemar Żurek ma zastąpić pana Bodnara, no to tak jak mówił Jan Ciszewski, słynny, legendarny komentator sportowy, zamienił stryjek siekierkę na kijek, więc już wolimy kijka niż siekierkę.
Dlaczego?
No, o ile Bodnar zna prawo, jest prawnikiem, który mniej więcej pojęcie o prawie ma, a nawet nie tylko mniej więcej, stosuje je w sposób skandaliczny i polityczny, dlatego też cieszymy się, że odchodzi. O tyle Żurek nie ma pojęcia o prawie.
Jak to? Pan sędzia nie miał pojęcia o prawie?
Kompromitacja niebywała. Człowiek, który jest sędzią, także Sądu Najwyższego, wówczas był jeszcze w KRS-ie, a nie ma pojęcia o tym, co jest źródłem prawa powszechnie obowiązującego w Polsce i on zostaje ministrem sprawiedliwości. Proszę sobie wyobrazić.
Ale może to jest taki sygnał, że przyspieszą rozliczenia, że przyspieszy też ta zmiana w sądownictwie.
Więcej. Nie, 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 nie. Oczywiście to można by było w ten sposób interpretować z łaskawości dla Tuska i tego rządu, gdyby nie fakt, że sam Tusk wczoraj powiedział, że pytał wielu i wszyscy odmówili, tylko jeden człowiek nie odmówił, czyli to jest ostatni z łapanki, Waldemar Żurek, masochista, który zostaje następcą Bodnara, bo Bodnar musi odejść, bo się Giertychowi nie podoba. Gratulujemy, dziękujemy, oby tak dalej.
Ale